Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Wojakwoj. I ostatnio nie wrzucałem filmów, bo sobie mi się trochę nie chciało, a no głównie mi się nie chciało, nie miałem czasu, tego typu rzeczy. Raczej to pierwsze. <laughs> Ale dzisiaj w końcu, po nowym roku, nagramy sobie Lethal Company solo, ale nie do końca, bo nie będę grał na tym moim pliku tutaj, tylko sobie chciałem dzisiaj pograć i może będzie taka seria raz na tydzień z właśnie Challenge Moonów, tych tutaj Weekly Challenge Moons. No na czym to będzie ten film polegał? No basically zrobimy sobie po prostu 3 loty, spróbujemy zebrać jak najwięcej, albo zebrać cokolwiek. No i w sumie to tyle. Dziękuję również bardzo za wbicie 10 subskrypcji. Powinien się pojawić jakiś film niebawem, special z tej okazji. Ale dzisiaj z racji, że nie było ostatnio filmów, to nagramy sobie to, nowa seria, nie wiem jak ją nazwać. Możecie dać pomysły w komentarzach. No i co, no zaczniemy grę, no nie ma co przedłużać, prawda? Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Uff, czysto. No dobra, no to mamy trochę pieniędzy. Nie wiem, ja jestem sam, to nie wiem, czy w ogóle mi się przyda cokolwiek innego niż latarka. Może kiedyś te filmy z tej serii będą też więcej osób, ale... Dobra. Jednak sobie kupimy trochę więcej rzeczy. Okej, zobaczmy, jaki będzie ten na zewnątrz to wyglądało. Nie mam łopaty, więc... A. Okej. W Challenge Moonach fajne jest to, że jak już raz to zrobisz pierwszy ten grę, to one są już takie dość przewidywalne, bo to się... Wszystko się dzieje, zauważyłem, kiedyś już grałem na nich w tym samym czasie. W tym samym czasie pojawi się pierwszy przeciwnik na zewnątrz, w środku coś się stanie, też wszędzie ten zombie jest w tym samym miejscu, ale nie wiem, nie mam ochoty ich maksować, nie chce mi się, więc po prostu będą to po 3 loty.
Chodźmy. O. Mansion. No kurde! Ja naprawdę no, ledwo wlazłem, no nie? Coś czuję, że będę się świetnie bawił. Ja nie wiem, czy mi się na razie zostawię na zewnątrz. Jakie nie... Co? Jak się sprawdzało? Do środka. What you mean near activity? Chyba, że jak się ma babę, to jest near activity, nie wiem. To gówno, nie? No nie wiem, teraz nie ma near activity. Ile mamy? 150. Możesz przestać? Ja no, ale to będzie okropne. Teraz żałuję, że stwierdziłem, że chcę to nagrywać, no nie? O. Blob. I Bracken. Nice. Nice!
Nie wziąłem ze sobą torebki. Ta, będę się świetnie bawił, coś tak czuję. Nie wiem, gdzie jest Fire Exit, bo to jest Rend. A ja kurde, nie wiem. Grałem niby na Rendzie czasami, ale za każdym razem jak szedłem do Fire, jak wychodziłem Fire Exitem, to ja kurde nie miałem pojęcia, gdzie ja jestem. Nie wiem, chyba mas ten mimik zgłupiał i chyba, że mam paranoję, mi się tylko wydawało, że tam był mimik. Fuck. Zostaw mnie. O! Fajnie. Okej. W takim razie mamy już... Coś już wiemy. No to co, trzeba spróbować teraz zrobić to jeszcze raz, tylko że szybciej i lepiej. Nie. Nie. Okej. Lockpicker mi się nie przyda. Stun grenade mi się może przydać. I łopata mi się może przydać.
Aha. Mhm. No i lądujemy. A już nie lubię tego księżyca. Ja się... Goldbaga mam tylko po to, że jakbym miał wracać ze wszystkim, że jakbym miał wracać z całym zomem, to żebym mógł sobie wszystkie rzeczy schować, a ja tak... Teraz ja myślę, że on mi się chyba nie przyda za bardzo. Coś w ogóle tutaj jest fajnego? Nie. Chodźmy. No wybombiaj! Okej, plan jest taki. Biorę łopatę. Latarkę zostawiam. Biorę zegar i biorę to i wracam na razie na statek. A potem może uda się wrócić jeszcze po Large Axla. Lepiej by było jeszcze dalej pójść eksplorować, ale może spróbujemy, no nie?
Coś tak czuję, że to będzie szybki film. No dobra, jeżeli jakikolwiek tutaj wyjdzie, to ja idę go zlać. Teraz nasłuchuję. O! Och, udało się. Więc tak, zrobimy tak o, weźmiemy tak o. Mhm. Bo jakby jeżeli będzie gigant, to będzie kiepsko. Jak ja usłyszałem te kroki, ja myślałem, że on jest w środku. Chciał mnie od tyłu wziąć. Wolę mieć jednak tak to ustawione, żeby tego mieć to zamiast obok tego, w razie jakby był jakiś gigant. O wilku mowa. Zapomniałem, że... Okej, gdzie on jest?
Nie wiem, chyba muszę iść. Leci, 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 bo ja nie wiem, ona chyba jest za mną. Nie wiem, słyszałem ją. Jeszcze jest pies? Nie wiem, co to jest? A gigant. Dobra, spadam stąd. Uff. To było coś. Nawet udało mi się wrócić ze wszystkim. No, zniknęło mi. Ej, poszło. Okej, jak dla mnie. Okej, teraz spróbujemy się trochę głębiej pójść. Zobaczymy, co tam jest dalej. Ale bardzo nie chcę tego robić. Mogę coś fajnego jeszcze kupić, tak w ogóle? Nie wiem. Weedkillera. Walkie-talkie. Dobra, lećmy po prostu. Ostatni lot. Wiecie, ja mam tak, że idę sobie do komputera i mam takie, a, ale mi się chce coś teraz nagrywać. Potem zaczynam to nagrywać i mam takie, ojej, kiedy to się w końcu skończy, o rany, coś w tym stylu. Znaczy, nie no, fajnie, fajnie jest. Ale nie no, dobrze się bawię. Mogę się zgnieść drzwiami? Ej, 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 ej. Aha.
Chyba poszedłem źle. Albo nie? Wow, ale szybko. O. Fajnie. O! Fajniej. Wynieśmy to na zewnątrz. Jeny. Wolę sobie wziąć łopatę. Nie mogą to już nosić. Ale nie no. Zobaczmy trochę więcej dalej, co tam jest. Na dole nawet nie byliśmy ani razu. A. Kryształowa kula. O hej. Dobra, nośmy to.
Miałem efekt dziewczynki. Jeśli teraz płakałem, wybaczcie. Ale chodźmy zlać tego mimika i weźmy ten kolejny obraz. Gdzie on jest? Nie wiem, oleję go. Spłakał się po tym, jak go ostatnio pobiłem i teraz już pewnie nie chce wyjść. O nie. Tak dla bezpieczeństwa. Hej, mogę łopatę tylko? Kurde, gdzie ją rzuciłem? A, jest obok obrazu. Uuu. Albo nie? Stary, gdzie ukryłeś moją łopatę? Ej. Kurde.
Odejdź. Nie. Uff. O. To było... Aha. Byłem pewien, że ją... <sighs> Ale ej, zrobiliśmy więcej niż poprzednio. Nie mam siły <laughs> łazić tam i się z tym bić samemu. No to co? To było w sumie na tyle w tym krótkim odcinku, ale mam nadzieję, że się dobrze bawili. Tego. Co ja mam powiedzieć? Ciuchów nie ma. No to tam trzymajcie się i cześć.